Witam wszystkich bardzo serdecznie, bo ja się właśnie wybieram na feeder klasyczny i będziemy jechali zaraz. Niestety filmu z jazdy wam nie nagram, bywa, ale obyście się dobrze bawili na filmie. No już jedna rybka się zameldowała, jest to kleń. I lecimy po więcej. O, dzisiaj połów się udał. Zaczniemy od je- największych ryb. Jeden amur. Taki. Puszczamy. Popłynął sobie. Mamy drugiego amura. Większego. Taki już ładny. Też leci do wody. Mamy też parę mniejszych rybek. Na przykład największy. Tak naprawdę jest jednym z mniejszych. Nie wiem, czy najmniejszy.
Może wysyp wszystko po prostu.
Linek. Tutaj już nic nie ma, jest tylko ostatni z agentów. Popłynął. Jak widzicie, widzowie, parę amurów, w sumie dwa. Parę mniejszych ryb, liny, płocie. Mam, moim zdaniem zasiadka się dzisiaj udała. Tak samo jak wam pewnie się podobał film, nie wiem. Ale jeśli tak, to zachęcam do zasubskrybowania na dole, jak i zalajkowania. Wtedy będę wiedział, że lubicie takie coś i napiszcie w komentarzach, czy lubicie ryby, czy dalej to nagrywać. Dzięki, nara i miłego wieczoru wam życzę.